Dzień dobry Państwu. Czy tylko Unia Europejska walczy z autami spalinowymi? Niestety nie. Walka z autami spalinowymi trwa również na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie wprowadzają kary za zbyt niską sprzedaż aut elektrycznych. Od 2024 roku każdy producent będzie zobowiązany sprzedawać, uwaga, minimum 22% tego typu pojazdów. Jeśli ten pułap nie zostanie osiągnięty, za każdy sprzedany samochód spalinowy producent będzie musiał zapłacić 15 tysięcy funtów, czyli ponad 75 tysięcy złotych kary oraz 9 tysięcy funtów, czyli ponad 45 tysięcy złotych za pojazdy dostawcze. Nikogo nie interesuje realne zainteresowanie klientów. Ktoś jeszcze mówi, że jest jakaś gospodarka rynkowa? Hello. Co gorsze, wskaźnik obecnych 22% będzie wzrastał do 80% w 2030 roku oraz do 100% w 2035 roku. Producenci zostaną w ten sposób zmuszeni do podnoszenia cen samochodów spalinowych, aby zmniejszyć ich konkurencyjność na tle elektryków. Jest to skrajnie restrykcyjna polityka, która uderza w biednych, powtarzam, w biedniejszą część społeczeństwa brytyjskiego. Podobne instrumenty przymusu będą przecież stosować również klimatyczni wariaci. Nie tylko w Wielkiej Brytanii, bo przypomnijmy, że rząd PiS w Polsce zgodził się na unijne warunki, tak zwane kamienie milowe, a wśród nich jest obowiązek wprowadzenia w 2024 roku jednorazowej opłaty rejestracyjnej od auta spalinowego, a następnie wprowadzenie stałego podatku od aut spalinowych w 2026 roku. Dalej będzie tylko gorzej. Jeśli więc ktoś popiera taką politykę, no to współczuję. Tak. Tylko Konfederacja od początku sprzeciwiała się zakazowi sprzedaży aut spalinowych i robi co w jej mocy, aby podatki nakładane na auta spalinowe nigdy nie weszły w życie w Polsce. Także do przemyśleń, szanowni państwo. Dziękuję bardzo.